Cześć, a w dzisiejszym odcinku spróbujemy sobie smaku dropsów bezcukrowych Winterfresh. To są akurat dropsy, które ja zakupiłem w sklepie za jakieś 3 zł, jak dobrze pamiętam, a zatem jest to produkt raczej tani, prawda? A zatem dla kogoś, kto lubi sobie nieco odświeżyć oddech, lubi smak mocnej mięty, ponieważ to są dropsy właśnie o smaku mocnej mięty. Jeżeli zatem lubicie tego rodzaju smaki, no to warto sobie przynajmniej raz spróbować tego produktu i samemu ocenić, jak to wszystko smakuje. A zatem jeżeli chodzi o zasmakowanie właśnie tych dropsów, no to sobie nie przedłużając weźmy takiego jednego dropsa. Ja już tutaj wcześniej oczywiście otworzyłem to opakowanie. Taki drops prezentuje się mniej więcej w następujący sposób. Tutaj lekko rzeczywiście takie wgłębienie, prawda, co można zaobserwować tutaj na tym produkcie. No i jeżeli chodzi o zapach, bardzo taki intensywny zapach mięty, a zatem spróbujmy sobie teraz właśnie tego produktu, a zatem próbujemy. A zatem jeżeli chodzi o smak, no to rzeczywiście bardzo dobrze to się prezentuje. Jeżeli lubicie takie, powiedziałbym, bardzo intensywne smaki miętowe, no to tutaj rzeczywiście znajdziecie to, czego tak naprawdę szukacie, a zatem tego smaku naprawdę fajnej mięty. Jeżeli chodzi natomiast o stosunek ceny do jakości, myślę, że jak najbardziej jestem na tak, bo tutaj cena rzeczywiście dość atrakcyjna, do tego także liczba tych dropsów w opakowaniu jest dość spora, z tego względu myślę, że rzeczywiście opłaca się sobie zakupić taki produkt, jeżeli wcześniej go nie próbowaliście, prawda? A zatem ode mnie jak najbardziej polecenie tego produktu, natomiast ja też jestem ciekaw oczywiście waszego zdania, dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie na temat produktu Winterfresh Mints, a tymczasem to wszystko, zachęcam do subskrypcji, jak i również do zostawienia polubienia pod nagraniem, a tymczasem do zobaczenia.